Siemaneczko, z tej strony Neressia. Święta, święta i po świętach, a ja dalej mam świątecznego skina. Chyba wypadałoby coś z tym zrobić. No. Od razu lepiej. No to witam serdecznie. Kto nie widział live streamów, ten jest do tyłu. Ale powstał tu budynek. I to powstał całkiem spory budynek, ponieważ jest to nasza stacja kolejowa, która chwilowo ma też inną rolę. Nie będę wam całej stacji teraz pokazywać, bo nie ma jeszcze wnętrza zrobionego, ale a propos jej wnętrza, mieliśmy mały wypadek <laughs> i lekko zzombifikowały mi się moje wieśniaki, więc dobrze by było coś z tym zrobić dzisiaj. Ale to za chwilę, na razie się nie spieszymy, ponieważ one są tam w gruncie rzeczy dosyć bezpieczne, a ja nie mam jeszcze czym ich odzombifikować. Dlatego udamy się do dziurwy. Na live ostatnio padła prośba, żeby zrobić jakąś kolejną farmę, ale zrobimy dzisiaj dosyć mało wymagającą farmę, bo farmę brodawek. Będą mi przydatne w najbliższym czasie, po to na pewno, żeby zrobić sobie czerwone cegiełki, bloki będą mi potrzebne. Brodawek mam trochę przygotowanych, mam przygotowane inne rzeczy, ale brakuje mi jednej rzeczy do wyłożenia ścian. Brakuje czerwonego konkretu, dlatego udamy się do wioski świątecznej, bo tam jeszcze jakieś pozostałości powinny być. Okradniemy naszą wioskę świąteczną i wtedy wrócimy do budowy. No i tak oto nasze miasteczko piękne, endowe wygląda. Tutaj jak widać dużo się nie zmieniło od czasu świąt, mimo że jest to dalej zimowo-grudniowy projekt i dalej będziemy tutaj pracować. Słuchajcie, to pojawił się event, ale nie powiem Wam nic więcej na temat eventu, ponieważ Loti właśnie jest na etapie montowania filmu. I przyznam szczerze, że ja też nagrywałam, więc jak tylko pojawi się film u Loti, będziecie mogli się spodziewać tego filmu u mnie. O nie, dzięki wielkie za followa na Twitchu. Ktoś właśnie zafollowował. Także jak tylko pojawi się film u Loti, będziecie mogli się spodziewać takiego filmu również u mnie. A na razie włam mały do magazynu i w magazynie potrzebujemy trochę czerwonego konkretu. Myślę, że nikt się nie obrazi, surowców tutaj jest jeszcze dużo. Jakby ktoś potrzebował do budowy, czy jak ja bym potrzebowała do budowy, to jeszcze surowców jest tutaj dosyć, żeby na spokojnie sobie ten konkret robić. O, moje fajerwerki to były. To ja sobie troszkę wezmę. O, dziękuję. Bo to były też... O. To też były fajerwerki do eventu. Okej, to taki mały, szybki przelot po wioseczce, żeby pokazać Wam, co się zmieniło. A od ostatniego momentu, kiedy Wy prawdopodobnie widzieliście u mnie na kanale wioskę, powstała fabryka zabawek. Moim zdaniem jest przepiękna. Nie chwaląc się, jam to uczynił. Zbudowałam fabrykę z białej czekolady, jestem z niej dumna i mam nadzieję, że powtórzę tego typu budynki jeszcze w tym sezonie albo w kolejnym. Zobaczymy. Zobaczymy. Tutaj wiszą dzwonki, które się nie generują, nie renderują się. O, są.
Jak widać, rzeczy poplanowanych jest jeszcze więcej, także mam nadzieję, że uda mi się jeszcze troszkę tutaj pobudować i że reszcie ekipy również chętnie się będzie chciało tutaj wchodzić i robić rzeczy. Plany były wielkie, niektóre rzeczy są wielkie, niektóre się nigdy nie wydarzyły, tak jak początek tego toru. Nie miałam po prostu siły i weny na to kompletnie, żeby ten tor tutaj prowadzić jeszcze nad Voidem. Kończył nam się czas i stwierdziliśmy, że na spokojnie prawdopodobnie ogarniemy go w wolnej chwili. Tak się to wszystko prezentuje, naprawdę jestem dumna z tej wioski. Nie mogę się doczekać, aż będziecie mogli pobrać sobie tego save'a i samemu pozwiedzać, zobaczyć wszystkie smaczki, które tutaj umieściliśmy. No i czeka mnie jeszcze willa Mikołaja. Z tego na pewno będzie odcinek, także czekajcie niecierpliwie. Nie chciałam jej budować na szybko na sam koniec, więc stwierdziłam, że po prostu nagram to dla Was na YouTube'a. Może w przyszłym roku komuś się przyda. A teraz, skoro mamy ze sobą już beton, to przechodzimy płynnie do budowy. I nie mam zielonego pojęcia, od czego zacząć, więc chyba zacznę od wykładania tego konkretu i zmodyfikowania oczywiście tych kolumienek. Potrzebuję sobie tylko wyliczyć, ile potrzebujemy halo przestrzeni. To jest razem ze ścianą, czyli jest raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7 bloczków. 7. Krowo, przesuń się. Tu jest ściana, która nie wychodzi nam na zewnątrz. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. I tu pojawia się kolejna drewniana kolumna. A oznacza to, że cała ta tylna przestrzeń, oczywiście z wyłączeniem tutaj ścianki na szkło, żeby to wszystko odsłonić i oddzielić, to będzie oczywiście nasza farma. Myślę, że rozkopiemy sobie ją po prostu w wielkości kwadratu gdzieś tam do góry, żeby przypominała bardziej to pomieszczenie niż ten łukowaty korytarz. Będzie łatwiej zdecydowanie wpasować tam farmę. I słuchajcie, moja wizja jest taka. Z jednej strony na górze jakby uruchamiane dźwignią będą pistony. Po prostu pistony, które będą się odsuwały i spuszczały wodę na całą farmę. I teraz tak, farma będzie poziomowa, wielopoziomowa, więc najpierw woda spłynie z góry, zleci na końcu na kolejny poziom, zleci na kolejny poziom, na kolejny poziom i tak do samego dołu, aż hopperem dotransportuje nam tutaj wszystkie zebrane brodawki, które oczywiście niestety będzie trzeba odsadzić ręcznie, ale trzeba będzie tutaj zrobić jakieś wejście dla staffu, <laughs> żeby to zrobić. Zastanawiam się jeszcze, na jakiej zasadzie to umieścić, więc prawdopodobnie nie będzie tutaj tej szklanej ściany, tylko szklana ściana będzie jeden blok dalej, żeby tutaj gdzieś była umieszczona drabinka, po której będzie się można wspiąć na górę i na poszczególne platformy wejść.
Teraz pytanie brzmi, jak to zrobić na tyle, żeby było jak wejść, a żeby woda nam nie uciekała. W każdym razie na razie zabieram się do roboty z rozkopywaniem tego całego pomieszczenia i wyliczeniem sobie, ile przestrzeni potrzebuję na to, żeby umieścić platformy. W tej konfiguracji, w której chcę to zrobić, oczywiście będą się spawnowały moby, więc dobrze by było umieścić sobie dodatkowo jeszcze, halo, rzecz, <laughs> umieścić sobie gdzieniegdzie oświetlenie. Stracimy na tym jeden blok jakby, ale potem będzie ładnie się prześlizgiwała woda, nie będzie stanowiło żadnego problemu, więc myślę, że nie powinno być kłopotów z tym, że po prostu gdzieniegdzie będzie rosła jedna brodawka mniej. No nie stracimy jakoś znacząco na efektywności tej farmy. To ja na razie zabieram się do kopania i widzimy się za chwilę, kiedy zaczniemy już budować coś, co ma większy sens. No hej, słuchajcie, wykopałam tutaj tą część i jak widać tam już jest sufit, więc nie jest to bardzo wysokie. Prawdopodobnie to powiększę do 10 platform, czyli jeszcze 4. Pierwotnie przewidziane jest to na 6 platform. Raz, 2, 3, 4, 5 i szósta tutaj. Jeszcze 4 sobie kopnę do góry, żeby nie było problemów. Tylko że tak, no skończył mi się konkret. Skończył mi się konkret i nie mam barwnika. Więc zabieram swoje surowce i lecę z tym do sklepu Maka, gdzie będę kupować w tej chwili barwnik. Muszę się upewnić, że mam Ender Chesta. Słuchajcie, mała przerwa w budowaniu, ponieważ tak, zrobiłam sobie tutaj tunel dochodzący, zrobiłam wszystkie platformy, z tym, że zrobiłam ich 8, bo się pomyliłam. Zrobiłam również wejście na tę platformę od tylnej strony, żeby można było sadzić brodaweczki. No i pozostało mi tylko zrobienie właściwie całego mechanizmu redstone'owego. Wiecie co, ja sobie wezmę tego Ender Chesta, bo ostatnio mi go brakowało. W międzyczasie trochę się zmieniło. Nie było tego dnia livestreama, wtedy kiedy to nagrywam. A zmieniło się tyle, że chciałam sobie pochillować sama minecraftowo i zbudowałam most. <laughs> Zupgrade'owałam nasze torowisko do rangi mostu i to takiego całkiem przyzwoitego mostu, takiego, który powstał również i tam wcześniej. Teraz całe miasto wygląda no, dużo bardziej miejsko. No i ja się jaram strasznie tym widokiem, mam nadzieję, że Wam też się podoba. Ale wydarzyła się też jedna rzecz, która nie za dobrze się trzyma. W sensie, pamiętacie moje villagery? No bo ja już nie pamiętam, jak one <laughs> wyglądały. A oznacza to, że musimy zdobyć złote jabłuszka, no i potionki. Jeśli się nie mylę, to są to potionki na weakness. Jeśli się nie mylę, to potionki na weakness to muszą być, a skoro muszą być na weakness, to muszą mieć sfermentowane oko pająka, które robi się z oka pająka. <laughs> Na pewno jest to ważna część. Wydaje mi się, że grzyba i cukru, mam nadzieję, że się nie mylę.
Tak, właśnie tak się robi. Butelki, które będą musiały zawierać wodę, do tego sfermentowane oko pająka. I co dalej? Dobrze by było, gdyby te były miksturki miotane, więc chyba dodawało się do tego gunpowder. Usadźmy naszą stację na razie tutaj. Doładujmy potionki. Zasilacze. To czekając, aż potionki się zrobią, pokażę Wam jeszcze jedną rzecz. Au, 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 au. A tak się chciałam pochwalić, że odwiedził mnie jeszcze poświąteczny święty Mikołaj i przyniósł mi spóźniony prezent świąteczny. Zobaczcie, jakie dostałam dary losu. Dziękuję, święty Mikołajowa. Tak. <laughs> Dziękuję przepięknie. Bardzo, bardzo fajna skrzyneczka. Na pewno, na pewno się nie zmarnuje. O nie, nie. A, i dorobiłam sobie mapę. Denerwowało mnie to, że urwany jest mój ten, tam, ten. Platforma wiertnicza i stwierdziłam, że dobrym pomysłem będzie umieszczenie po prostu kolejnego rządka mapy, żeby łapać nasze wszystkie tory i nasze wszystkie automatyczne farmy. Wee! Potion of Weakness! Mamy Potion of Weakness, tylko mam nadzieję, że będzie wystarczający i mam nadzieję, że Gunpowder sprawi, że będzie to miksturka miotana, bo oni się tutaj nieźle czają. Także skoro dalej się przerabia, to ja idę może skołować jakieś złote jabłka? No nad złotem to ja się za bardzo nie muszę zastanawiać. Odpowiedź jest prosta. Tak prosta, że już prostsze być nie mogła, czyli mój złoty sklep. A w kwestii jabłek raczej też nie mamy zbyt dużo problemów, ponieważ domek drwala chętnie służy swoim magazynem. Co się stało? Lag. No dzisiaj jest odcinek nielotów. Powinnam zrobić kompilację nielotów na koniec. Jabłuszka. Wyniosłam jabłka? Czy ktoś ukradł jabłka? Gdzie są jabłka? Uff. No i skoro kimnięte i skoro mam jabłuszka, to jest. Splash Potion of Weakness. I teraz jak mam splashową potionkę, to tylko zebrać ich wszystkich razem. Halo? Au, au. <laughs> Nie chciałam tak. Zebrać ich wszystkich razem, to ich na jedną potionkę obchaczę, także spoko. No i oczywiście będę musiała zadbać o to, żeby już więcej się nie stało to, co się stało teraz. Au. Przesuńcie się. Czy wszystkich?
Dobra, i teraz oni się natrząchają. I oni się natrząchają. Ja mam weaknessa, więc muszę uważać na <laughs> swoje zdrowie i życie teraz. I poczekamy, aż się odczarują. Jak się odczarują, to właściwie wszystko... Upsi. Wszystko załatwione, trzeba będzie ich tylko zabezpieczyć i oczywiście później dostarczyć do docelowego miejsca, czyli gdzieś tam o centrum trade'owego, które gdzieś tam w oddali widać. I fajnie by było trochę z nimi pohandlować, słuchajcie. Bo jak oni się odczarują, to będą mieli jakieś super oferty dla mnie. Właśnie naszła mnie mała refleksja. Czy nie powinnam ich od siebie oddzielić, bo jeżeli jeden się zmieni, to przemienią go pozostali? A przy okazji zastanawiałam się, skąd prawdopodobnie przyszedł zombiak i chyba znalazłam to miejsce. Zmienił się i uciekł. Jest i drugi. Jest, jest, jest. I wszyscy odmienieni, nawet jeszcze jest dzień. Także słuchajcie, ja spróbuję ich trochę pomęczyć. Ja wiem, że oni mają jeszcze weaknessa ze sobą, ale 14 emeraldów to jest całkiem dobra oferta. Wcześniej handlowałam z nimi po 19 na przykład za ten stone. Dlatego też wzięłam ze sobą trochę stone'a, słuchajcie. A co wy macie? Ty też masz stone. No i świetnie. No i git. No i z tobą mogę gadać. To ja tu sobie handlu, handlu i za chwilę wracamy do budowy farmy. Tak chciałam tylko powiedzieć, że nie mam pojęcia, o co im chodzi, ale nie chcą się odmienić. Także prawdopodobnie będę musiała sobie i tak naprawić trochę te wieśniaki. Chcesz handlować? Deal with it? Handluj z tym. Nope. Wiecie, co się opłaca? Opłaca się teraz za claybole to sprzedać. <laughs> Sprzedawać claybole, kupować briki. Tak, to się zdecydowanie teraz opłaca. No ale dobra. Wracam do budowy farmy, skoro ziomeczki nie chcą ze mną handlować, nie chcą ze mną dealować, to ja idę sobie zająć się czymś innym. A właściwie wracam zajmować się tym, czym zajmowałam się wcześniej. No a tutaj, tak jak mówię, powstało 8 platform i utknęłam trochę na tym etapie, że teraz trzeba zrobić coś, co sprawi, że woda będzie płynąć, czyli będziemy potrzebować pistonów i moim zdaniem wystarczą zwykłe, będziemy potrzebować na pewno trochę redstone'a, pochodnie, ale przede wszystkim netherwartów. I myślę, że dobrym pomysłem będzie zrobienie sobie tych netherwartów, posadzenie już teraz, żeby one wyrastały w międzyczasie, w momencie, kiedy my będziemy zajmować się budowaniem mechanizmu. No i oczywiście, jeżeli uznam za stosowne, zdejmijmy buty, to zawsze farmę można rozbudować do góry.
I będzie więcej plonów. Jakby ktoś chciał zapytać, dlaczego moje brodawki mają taki bardzo dziwny kolor, jest to zasługa Resource Packa, który pokazuje mi, kiedy brodawki są wystarczająco wyrośnięte, żeby nadawać się do zebrania. No i nie muszę chyba za dużo mówić, że autorem Resource Packa jest Bloczu. Słuchajcie, nie ma chyba prostszej metody niż tego typu rozwiązanie, czyli pistony, za którymi będzie woda i które będą uruchamiane przy pomocy redstone'a. Tutaj mamy redstone torczową wieżę po prostu, która jest podłączona do dźwigni na dole i tą dźwignią sobie uruchamiamy cały ten system. Repeater, bo mi sygnał nie sięga. I teraz naszym zadaniem jest zapewnić bezpieczeństwo redstone'owi i przede wszystkim wylać wodę. I wydaje mi się, że to powinno <laughs> działać, ale okaże się to w praktyce dopiero kiedy będziemy uruchamiali nasz system testowo. Także ja sobie tutaj teraz wylewam wodę. Poczekam jeszcze chwileczkę, aż te brodawki wszystkie urosną i wtedy, no może nie wszystkie, ale żeby chociaż większość urosła. I wtedy pokażę Wam, jak to wygląda. Czekajcie, bo ja nie wiem, co ja robię. Gdzie ja mam teraz postawić bloki, żeby to wszystko zakryć. No miejmy nadzieję, że wszystko zadziała tak, jak trzeba. Dobra, oficjalnie nie mam czasu już dłużej czekać. Chcę też zobaczyć efekty tego oto mojego farmienia i trzymajcie kciuki, żeby wszystko zadziałało poprawnie, nic się nie rozwaliło i żeby wszystko było ok. Let's go! Zadziałało? Czy to działa? Czy to działa? Zebrałam stone'a. Co się wydarzyło? A raczej co się nie wydarzyło? Chyba już wiem, co poszło nie tak. A gdyby tak wodę postawić wyżej? Znaczy oficjalny plan był dobry. <laughs> Jesteśmy dwa bloki w plecy. Ponieważ tutaj ta woda była umieszczona dalej. Pytanie brzmi, czy jesteśmy to w stanie szybko jakoś naprawić, na przykład przez ustawienie wody o blok wyżej. Wydaje mi się, że jak będzie postawiona dokładnie w tym miejscu, to to powinno rozwiązać część problemu, bo ta woda będzie spadać w dół i wtedy liczymy od nowa 8 bloków. Także ja sobie to szybko podmienię i zobaczymy się za chwilę. Mam nadzieję, że już w udanej wersji. <laughs> Okej, no to teraz jak się ma sytuacja?
No tak, ma to sens. Najlepszym rozwiązaniem, oczywiście nawaliłam teraz, najlepszym, bo zatkałam sobie wyjście dla wody. Najlepszym rozwiązaniem teraz byłoby umieścić tę wodę w suficie, żeby pistony spuszczały ją z sufitu, więc ja się chyba zabieram za przebudowę. I uruchomiła się farma trzciny. <laughs> I zobaczę się z wami w kolejnym klipie i faktycznie woda z sufitu będzie miała najwięcej sensu. Dobra, no tym razem w końcu musi się udać. Woda została umieszczona u góry. Mam nadzieję, że tym razem wszystko pójdzie zgodnie z planem. Nastąpiło zwolnienie blokady. I nie mówcie mi, że platformy są za długie, bo chyba fiknę. Poważnie. Dokonałam błyskawicznej naprawy i teraz wszystko działa. A tak naprawdę dalej nie działa, tylko będę udawać, że tak. No ale cóż zrobić. Naprawię to kiedy indziej, ponieważ kończy mi się czas, który mam na ten odcinek. Bardzo mi się kończy. Nagrywam go zdecydowanie za długo. I chciałam go zrobić w jak najlepszy sposób. Czekajcie. Hop. Czy tu wszystko spływa? A tu już nie spływa! Koniec. Poddaję się na dzisiaj. Muszę skrócić wszystkie platformy, bo inaczej to nie będzie działać. Także tak, z tym oto failowym odcinkiem muszę wam powiedzieć do widzenia i mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, to zostawcie oczywiście kciuka w górę, napiszcie jakiś fajny komentarz. Dodajcie mi otuchy, bo to naprawdę nie jest... Jeszcze mi się na światełkach zatrzymują. To naprawdę jest przygnębiające. Mam nadzieję, że odcinek mimo wszystko wam się spodobał i było w nim choć troszeczkę czegoś zabawnego. Trzymajcie się ciepło i życzę wam miłego dnia. No i cześć. Pa, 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 pa.